Cieszę się, że mogę Państwa dzisiaj gościć i cieszę się, że mogę gościć pana Marka Cieślaka, z którym za chwilę podpiszemy kontrakt na prowadzenie pierwszej drużyny i na pomoc w szkoleniu adeptów i młodzieży, którą to robi do tej pory i będzie robił oczywiście Andrzej Huszcza. Chciałbym trochę Państwu powiedzieć o kulisach. Notabene Andrzej Huszcza i Marek Cieślak w siedemdziesiątym ósmym roku razem zdobyli, jeżdżąc w jednej drużynie, brązowy tytuł Mistrzów Świata, więc oprócz tego znają się z toru i znają się bardzo dobrze, a Państwu osoby pana Marka nie muszę chyba przedstawiać. Jeżeli dobrze pamiętam, to pięć lat temu były pierwsze rozmowy, kiedy to klub wyszedł już na prostą i szliśmy do przodu. Pięć lat temu próbowałem namówić Marka na współpracę z Falubazem, a takie intensywne rozmowy i tak bardzo blisko między nami było dwa lata temu, kiedy tak naprawdę może nie, że zabrakło e, woli, bo wola była po dwóch stronach, ale Marek wtedy, opuszczając drużynę we Wrocławiu, wiem, żeby postawił pod wielkim znakiem zapytania e, to wszystko, co tam przez tyle lat osiągnął i zbudował. Natomiast no, dzisiaj nasze drogi się schodzą. Jesteśmy dogadani. Ta mała przerwa i spóźnienie wynikała również z tego, że tak naprawdę to był gorący okres, ponieważ e, tych propozycji dla trenera jest bardzo dużo, a szczególnie z jego rodzinnego miasta, z Częstochowy, gdzie ostatnio był na kilku spotkaniach. Ale cieszę się, że udało mi się nakłonić, aby poprowadził Falubaz. Falubaz jest wspaniałą drużyną, drużyną, która od kilku lat nie schodzi z podium, drużyną, która jest zbudowana e, przyszłościowo, drużyną, która przyniesie na pewno dużo radości dla nas wszystkich, dla kibiców, dla państwa, a trener jest tego doskonałym uzupełnieniem. Jego doświadczenie, jego znajomość przepisów regulaminu, znajomość środowiska żużlowego, bardzo dobre kontakty z zawodnikami, bardzo dobre kontakty ze środowiskiem sportowym, nie tylko w Polsce, a za granicą, mogą tylko to całe domino, te wszystkie klocki uzupełnić. Dzisiaj, podpisując ten kontrakt, myślę, że mamy już to, na co czekaliśmy bardzo długo.
Jeszcze zanim, zanim Marek Cieślak, to takie pytanie zadam, bo od kilku tygodni pojawiał się ten kontrakt, który tutaj leży przede mną, pod nim nie ma podpisów, jest podpisany, że warunki są dogadane. Czy, czy to prawda, że wy dogadaliście się już parę tygodni temu, bo w mediach ta informacja powtarzała się jak mantra?
Znaczy może ja powiem, że ten temat wyszedł, Państwo wiecie kiedy, natomiast nie było prawdą oczywiście, że jakiekolwiek zobowiązania pisemne, natomiast to, że zaczęliśmy rozmawiać i to, że byliśmy w kontakcie, świadczy o tym, że dzisiaj spotykamy się na finiszu i na podpisie tego kontraktu. Ja również prosiłem Marka przed podjęciem ostatecznej decyzji, aby zadzwonił do mnie, gdyby zdecydował się szybciej podpisać gdziekolwiek kontrakt. Ja również obiecałem ze swojej strony, że jeżeli będę miał wolne miejsce, to taki ruch wykonam również i nie będę prowadził innych rozmów, mimo że telefonów osobiście do mnie wykonanych przez kilku ludzi w Polsce było sporo, jak i też kilku ludzi związanych ze sportem żużlowym no jest wolnych i, i do wzięcia. Natomiast dzisiaj patrząc na to, co robi Falubaz, jaką jest drużyną, jakich mamy kibiców, jak to, to wszystko jest postrzegane, to widziałem tylko jednego człowieka, który może dzisiaj prowadzić tą drużynę, a tym człowiekiem jest Marek Cieślak.
To zanim Marek Cieślak, to może dopełnijmy, dopełnijmy formalności. Są dwa egzemplarze kontraktu.
Ale jeszcze Marek nic nie powiedział, to chyba...
To myślę, że może najpierw podpiszę, będzie mówił.
A chcę jeszcze powiedzieć, to może wydawać się śmieszne, ale wczoraj mieliśmy, jak Marek przyjechał, to przyjechał tak naprawdę, żeby dopełnić formalności, ale w, w drugą stronę, bo, bo dużo telefonów no, z Częstochowy i, i miał naprawdę duży dylemat. Ale ja po pierwsze zacząłem od schowania mu kluczyków i powiedziałem, że go nie wypuszczę, dopóki dzisiaj tutaj nie stanie przed nami i nie dopełni formalności. Także cieszę się bardzo, że udało nam się spotkać. Ja myślę, że to, co obserwowałeś, co dzieje się tutaj, to yy, będziesz z tego zadowolony, a dołożysz kolejną cegiełkę do tego, abyśmy byli jeszcze lepsi niż jesteśmy do tej pory.
Pióro poproszę.
Cyrograf.
Marek Cieślak wypowie się jako trener Falubazu, a nie na razie tutaj anonimowa osoba, jeszcze nie podpisana. Trener reprezentacji.
To może ja zacznę. Jest jeden. Już, już. To pióro było szczęśliwe do tej pory. Kilka kontraktów zostało podpisanych, więc prosiłbym.
Jeszcze zapłacony.
Proszę. Jak możesz parafkę na każdej stronie.
Słowo się rzekło, korzenka utworu, nie?
Czy oficjalnie możemy przywitać Marka Cieślaka w Falubazie?
Dziękuję i gratuluję.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
No to od razu gadżet taki miły dla pana Marka, dla nowego trenera. Szalik falubazowski, myszka Miki.
Świat się kończy.
No to teraz mogę trenera poprosić o...
Chwila, chwila, przesuniemy to.
Co ty gadasz?
Najpierw o kulisach podpisania tego kontraktu. To, to, to samo pytanie co do Roberta, czyli czy to, to tak naprawdę dogadaliście się już parę tygodni?
To jest, to jest, to jest, to jest y, y, temat na dłuższą opowieść, bo rzeczywiście y, przez kilka lat y, rozmawialiśmy o, o pracy tutaj mojej, ale jakoś zawsze to się nam y, y, rozmyło, ale tu z prezesem zawsze miałem dobry kontakt i, i zawsze się uważaliśmy za ludzi, którzy coś tam, jakaś tam chemia między nami zawsze krążyła.
Blondyna się
No to tak jest, że z jednych ludzi się lubi, a niektórych się lubi mniej, albo w każdym razie ja tak myślę, że z panem prezesem zawsze byliśmy, jak to się mówi, w dobrych stosunkach, tak? Nawet przyjacielskich. Co mnie skłoniło? No, dziesięć lat pracowałem we Wrocławiu, długi okres i uważałem, że dla siebie i dla klubu lepiej będzie, jak, jak po prostu no, zmienię już środowisko, bo, no, bo to ciągle ta sama droga, ciągle te same dziury i rozstałem się z klubem, któremu jestem wdzięczny za te dziesięć lat pracy. Myślę, że tam ślad jakiś po mnie został i, i ja będę mile wspominał swój pobyt we Wrocławiu. Myślę, że, że wielu również mój. Co mnie skłoniło, żeby wybrać drużynę Zielonej Góry, bo nie ukrywam, miałem propozycję z innej, od innych klubów, najbardziej z Częstochowy. No chcę zawalczyć o jakieś medale, bo, bo tych medali trochę w życiu nazdobywałem, ale ostatnio było coraz trudniej. A drużyna Tutaj Falubazu jest naprawdę drużyną bardzo dobrą, klub jest bardzo profesjonalnie prowadzony i, i chcę spróbować po prostu tutaj szczęścia i chcę naprawdę włożyć maksimum swoich umiejętności, żeby po prostu zrealizować plany klubu, kibiców, prezesa, zarządu całego, jak i również swoje własne, bo tak jak powiedziałem, interesuje mnie zdobywanie medali. Znaczy, bardzo się cieszę, że, że będę współpracował z Andrzejem. Z Andrzejem, tak jak pan prezes powiedział, znamy się od wielu lat, jeździliśmy razem, reprezentowaliśmy Polskę w Mistrzostwach Świata, zdobywaliśmy medale i bardzo duży szacunek mam do Andrzeja za to wszystko, co zrobił na, na żużlowym torze, jak i również za to, jakim jest człowiekiem. <clears throat> Także myślę, że, że ta współpraca yy, będzie naprawdę owocna i, i z tego coś się urodzi. To znaczy młodzi, nowi zawodnicy, yy, którzy będą wchodzili stopniowo do, do drużyny. I myślę, że to wszystko będzie się kręciło w dobrym kierunku. No także no tyle, tyle mogę powiedzieć. No jeżeli y, Państwo jakieś pytania czy coś, to...
Jeszcze jakieś szczegóły możemy zdradzić tego kontraktu? No to, to co, co możemy powiedzieć, jak będzie wyglądał, nie wiem, sztab szkoleniowy, czy Andrzej Huszcza, to wiemy, że będzie. Andrzeja poprosimy zaraz opinię, czy wiadomo jak reszta ekipy, czy...
To, to znaczy, no ja dopiero się y, y, muszę... Ja, ja myślę, że rewolucji ja tu żadnej nie, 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 nie przyszedłem robić rewolucji, bo ja myślę, że ci ludzie, którzy tu w klubie pracują, to, to, to są ludźmi sprawdzonymi i, i yy, myślę, że tylko ja dochodzę do tego całego interesu i, i będziemy działali dalej, prawda? Myślę, że, że, że ja coś nowego wnoszę, bo jestem, jak ktoś mówi, no inaczej wychowywany, czy pod względem sportowym, yy, ale z drugiej strony ja się też będę uczył tutaj, jak tutaj wszystko jest zrobione, jak, jak tutaj ci ludzie pracują i, i to będzie taka według mnie obopólna korzyść, bo będziemy mogli naprawdę zrobić coś, coś dobrego. No oczywiście pozostaję w dalszym yy, ciągu trenerem reprezentacji, także, yy, ale naprawdę yy, nie będzie to żadną szkodą dla, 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 dla klubu, dla drużyny, bo nigdy niczego nie zaniedbałem, ani we Wrocławiu, będąc trenerem kadry, ani, ani, ani teraz. Nawet myślę, że nawet to jest korzystnie, bo, bo się ma większy przegląd w ogóle zawodników, a, a trzeba myśleć też o, o przyszłości, że sezon y, Szybko mija, trzeba szykować drużynę na następnie i, i naprawdę z mojej pozycji łatwiej jest to zrobić, bo, bo jednak się widzi bardzo dużo zawodników. A poza tym ma się z nimi wszystkimi kontakt, bo to nie tylko z naszymi, ale, ale i zagranicznymi. A wiadomo jest, że, że regulaminy się zmieniają i trzeba będzie dopasowywać drużynę do, do innych regulaminów. Tak jak w przyszłym roku ma być dziesięć drużyn, jeden z Grand Prix, także też już trzeba będzie o tym zacząć powoli myśleć. No to ja dziękuję.
Jeszcze zanim, zanim zapytam o drużynę, o, o zawodników, to, to pytanie takie, jak ten kontrakt wygląda, bo tyle, co możemy powiedzieć, to jest roczny, dwuletni kontrakt, pewnie jakieś szczegóły możemy zdradzić, bo takie pytanie na pewno się pojawi.
A to już prezes odpowie.
Podpisaliśmy kontrakt dwu-, dwuletni.
Można te mikrofoniki przy...
Podpisaliśmy kontrakt dwuletni. No, szczegóły myślę, że dotyczą zakresu obowiązków, które dotyczyły poprzednich naszych szkoleniowców i, i to mamy szczegół-, szczegółowo rozpisane i, i z tego będziemy rozliczać nowego trenera. I to wszystko, jeżeli chodzi o kontrakt. Jest to kontrakt między dwoma stronami, nie jest to umowa o pracę.
A jeżeli chodzi o, to też pytanie do trenera, jeżeli chodzi o zawodników z tej ekipy Falubazu, trener zna wszystkich tak naprawdę, ale z kim współpracował, jak poszczególnych zawodników widzi?
No, muszę powiedzieć, że ja tutaj praktycznie to nawet z tym jednym y, współpracowałem, bo ostatnie dwa mecze pomagałem Częstochowie, także z Dawidsonem miałem y, kontakt. Ale Grek był zawodnikiem we Wrocławiu przez cztery sezony, jak ja tam pracowałem. Rafał Dobrucki był zawodnikiem w Pile, jak ja tam też rok byłem trenerem. A Piotr Protasiewicz przecież był w drużynie narodowej, kiedy zdobył złoty medal w Pucharze Świata w Lesznie rok temu. Zęgi przecież jest kadrowiczem, zdobywał medale z juniorami, drużyną, którą ja prowadziłem. Także Patryk Dudek, aktualny kadrowicz, z którym na wiele zawodów jeździłem. Także to są wszystko po prostu, no, można powiedzieć, w jakimś sensie moi ludzie. Także wszyscy się dobrze znamy i wiemy, co od siebie możemy oczekiwać.